Trochę mi się śmiać chce, bo ten samochód po prostu jest niewiarygodnie paliwożerny. To jest, to jest, to jest coś nieprawdopodobnego. Tak jak obiecałem, tak robię. Jadę po paliwo, zatankuję do pełna. Zobaczymy, ile ten samochód pali tak naprawdę, nie według komputera, tylko według wskazań dystrybutora. Przejadę, postaram się przejechać około dwustu kilometrów, żeby zrobić jakieś tam, powiedzmy, no żeby trochę wyjechać z tego baku, żeby wyleciało trochę tego paliwa z tego baku. No i sobie policzymy najpierw, jaka jest dokładność komputera pokładowego, a później sprawdzimy sobie zużycie paliwa w trzech różnych warunkach. Zaczynam test, samochód zatankowany do pełna i zobaczcie, on ma pięćdziesiąt siedem litrów zbiornik paliwa, a zasięg pokazuje trzysta czterdzieści pięć kilometrów. No ale wiadomo, zasięg jest zależny od tego, jak jeździmy, jak jeździliśmy do tej pory. No i zobaczymy, skasujemy sobie tutaj trip, cyk. Trzeba też zapamiętać przebieg siedemset dziewięćdziesiąt sześć kilometrów. No i zobaczymy, jakie to będzie średnie zużycie paliwa. No i jestem po przejechaniu stu dziewięćdziesięciu dwóch kilometrów. No, myślę, że będzie około dwieście, jak dojadę na stację paliw. Zatankuję do pełna, zobaczymy, jaki będzie wynik. Jak widzicie, według komputera pokładowego jedenaście i trzy dziesiąte litra na sto kilometrów i to jest wynik z takiej zupełnie normalnej, przeciętnej jazdy, dokładnie takiej jazdy, takiego użytkowania samochodu, jaki miałbym, gdybym ten samochód posiadał. Czyli to byłoby moje średnie zużycie paliwa, z czego trochę przejechane na autostradzie, myślę, że około osiemdziesięciu kilometrów, bo ja często jeżdżę autostradą, ale z prędkością dopuszczalną cały czas jeździłem, więc tutaj też bez żadnej jakiejś przesady, ani razu nie przyspieszałem jakoś tak bardzo mocno, ani razu nie rozpędzałem się do prędkości wyższej niż sto czterdzieści kilometrów na godzinę. No i później jakieś tam podróżowanie wokół domu, gdzieś tam do miasta na zakupy, po coś, więc taka zupełnie zwyczajna eksploatacja. No i dobrze, to mamy taką sytuację, że przejechałem dwieście cztery kilometry i teraz sobie zatankujemy. Powinienem wlać około dwudziestu dwóch i pół litra benzyny według tego zużycia paliwa jedenaście i dwie dziesiąte litra. Wcześniej tankowałem do pierwszego odbicia, więc i tym razem zrobimy do pierwszego odbicia i mniej więcej tak włożony pistolet, żeby tutaj się zaczepił. No i zobaczymy.
What the, what the fuck?
Prosta kalkulacja, dwadzieścia trzy litry podzielić na dwieście cztery kilometry. To jest jedenaście trzy, tu mamy jedenaście dwa, więc uważam, że komputer pokładowy nie przekłamuje, no bo to wiadomo, że różnie to paliwo się spienia, różnie tam to wygląda przy tankowaniu, więc można przyznać, przyjąć, że ten Trip dwa i komputer pokazuje wartość rzeczywistą. Przed sprawdzeniem zużycia paliwa trzeba oczywiście pozbyć się trochę tego syfu, który na pewno gdzieś tam będzie miał wpływ na wyniki, aczkolwiek pewnie nie jakiś duży, no ale postanowiłem, że umyję auto, żeby nie było, że a jeździłeś ośnieżonym, to takie nieprawdziwe te twoje testy. Teraz tak, jakie są założenia testu? Pomyślałem sobie, że zrobię to troszkę inaczej niż zawsze, to znaczy zawsze robię testy przy stałej prędkości sto czterdzieści kilometrów na godzinę, ale na krótszym dystansie, bo komputery pokładowe nie potrzebują jakiegoś długiego dystansu, żeby pokazywać wartości rzeczywiste lub zbliżone do rzeczywistych, a przynajmniej porównywalne i miarodajne. W tym przypadku, no niestety, trzeba przejechać, myślę, że no minimum pięćdziesiąt, ale nawet dużo więcej, to znaczy uważam, że po stu kilometrach ten komputer pokładowy zaczyna pokazywać wartości takie, jakie są odpowiednikiem rzeczywistości, więc y, zrobię trzy testy, więc w sumie przejadę około trzystu kilometrów. I jako że mam dwa komputery pokładowe, jeden mogę resetować, a drugi resetuje się wyłącznie po wyłączeniu samochodu, to zrobimy takie próby, że zresetujemy ten komputer główny i zobaczymy, ile będzie spalanie po trzystu kilometrach, a na tym komputerze, który sam się resetuje po wyłączeniu samochodu, będziemy sprawdzać wyniki w trzech różnych próbach. Dlatego no, będę musiał, będę jakby zmuszony do tego, żeby zatrzymać się, wyłączyć samochód, ruszyć z miejsca i, i uwzględnić również to ruszanie i rozpędzanie. Natomiast myślę, że to będzie o tyle mm, krótki odcinek, że no nie, na tyle nieistotny, że nie będzie miał jakiegoś dużego wpływu na, na wyniki. Poza tym wiem, że spora część z Was nie lubi takich testów laboratoryjnych, które pokazują przy stałej prędkości, więc też będę starał się jechać dokładnie tak jak wszyscy kierowcy, czyli zrobimy takie trzy próby. Najpierw pojedziemy na autostradę i będzie prędkość sto czterdzieści kilometrów na godzinę, co będzie odpowiednikiem takiej spokojnej, przepisowej, ale jednocześnie bez natężenia ruchu jazdy autostradą. Później zrobimy dokładnie taki sam przejazd, ale z tempomatem i prędkością ustawioną na sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, co będzie takim odpowiednikiem jazdy autostradą lub ekspresówką. Przy czym autostradą, kiedy mamy ten ruch jaki trochę powiedzmy bardziej wzmożony, to wtedy i tak średnia prędkość często jest nawet poniżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę.
No a na ekspresówkach często jeździmy nawet szybciej niż sto dwadzieścia, ale tu będziemy mieli, mieli odpowiedź na to, ile ten samochód pali na ekspresówce lub na autostradzie, kiedy mamy trochę większy ruch, tak? Więc mamy już właściwie dwa testy i trzy odpowiedzi na pytania, ile ten samochód pali. I później jeszcze przejedziemy sobie drogą krajową, nie tak jak zawsze, czyli nie ściśle trzymając się przepisów, czyli tu pięćdziesiąt, tam siedemdziesiąt, tam dziewięćdziesiąt i tak dalej, tylko złapię sobie jakiegoś kierowcę, który nie jest za szybki, ale jednocześnie też nie zamula i będę jechał mniej więcej jego tempem, żeby to była też taka mm, jazda nie tyle super ekonomiczna, jaką mało kto uprawia, co po prostu taka zwyczajna jazda drogą krajową. Jeszcze ktoś może zadać pytanie, no dobrze, a co z jazdą miejską? Ja od razu odpowiem, ja uważam, że nie ma czegoś takiego jak jazda miejska, to znaczy tak na dobrą sprawę, w zależności od tego, czy mieszkasz w Warszawie, czy w Krakowie, czy w Poznaniu, czy we Wrocławiu, czy w małych miasteczkach, no to dla Ciebie jazda miejska jest kwestią zupełnie indywidualną. Jedna osoba jeździ rano, druga wieczorem, jedna w południe, jedna w godzinach szczytu, druga poza godzinami szczytu. Jeden człowiek ładuje się w korki, drugi jeździ obwodnicą, więc uważam, że w dzisiejszych czasach nie ma czegoś takiego jak uśredniona jazda miejska. Uważam, że to spalanie w okolicach jedenastu litrów na sto kilometrów, tak jak ten samochód pali średnio, to też może być odpowiednik jazdy miejskiej, więc zostawmy sobie tą jazdę miejską w spokoju i zobaczymy, ile ten samochód pali wyłącznie na trasach. No więc zaczynamy próbę na autostradzie, włączamy samochód. Ale muzyka nas wita. Coś pięknego po prostu. <laughs> Długo trzeba czekać, aż ten system multimedialny się odpali, ale czasami jest tak, że dużo szybciej. No kurde, tak to jeszcze nie było w sumie. Dobra, więc tak, yy, mamy tu już zresetowane, bo to automatycznie resetujemy w tym miejscu i od razu ruszamy na trasę. Tak jak wyjaśniałem w poprzednim filmie, tempomat włączamy przez podwójne naciśnięcie tej dźwigni. Prędkość ustawiamy sobie tą kulką. Prędkość mamy właściwie ustawioną na sto czterdzieści pięć, czyli rzeczywiste sto czterdzieści kilometrów na godzinę i lecimy. Od razu zaznaczę, żeby nie było absolutnie żadnych wątpliwości, trasę robimy w dwóch kierunkach. Przejazd około pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę i pięćdziesiąt kilometrów w drugą stronę, żeby wyeliminować takie czynniki jak nachylenie drogi czy opór spowodowany wiatrem, żeby później nie było zarzutów, że a, jechałeś pod wiatr, jechałeś z wiatrem i tak dalej. Yy, od razu też zaznaczę, że jedziemy po wilgotnej nawierzchni, nie mokrej, ale wilgotnej. Przejechane pięćdziesiąt dwa kilometry w jednym kierunku, średnia prędkość tutaj pokazuje sto trzydzieści pięć.
Zjeżdżam z autostrady, co traktujemy jak, jako taką symulację, nie wiem, dojechania do bramki, czy zrobienia siku, czy zamówienia sobie jakiegoś tam McDonalda albo zatankowania paliwa podczas podróży autostradą. Za chwilę zawrotka i kolejne nieco ponad pięćdziesiąt kilometrów. Spalanie, jak widać, jedenaście litrów na sto kilometrów, więc no nawet takie na poziomie tej średniej. Przejechane sto cztery kilometry, zużycie paliwa, jak widać, czternaście i jedna dziesiąta litra. Przy prędkości sto czterdzieści kilometrów na godzinę bardzo mało było przypadków, kiedy ta prędkość musiała się zmienić, więc można przyjąć, że taka naprawdę dobra prędkość przelotowa. Tutaj pokazuję średnią sto trzydzieści cztery, ale ja myślę, że, że ta średnia tu jest tak jakoś słabo chyba policzona. Myślę, że to będzie bliżej jeszcze troszeczkę stu czterdziestu. Tak czy siak wynik dosyć podobny do tego, który był w tym pierwszym materiale. Tam nie używałem tempomatu w jedną stronę, więc trudno było jako tako utrzymać tę prędkość. Tutaj mamy czternaście litrów, więc no i tak bardzo dużo jak na tej klasy samochód. No dobrze, lecimy z próbą numer dwa. Tu już oczywiście niczego nie resetujemy. Pokażę Wam tylko, że <laughs> dobre, dobre. Pokażę Wam tylko, że kasuję ten komputer. A, tylko ile to trwa. Kurde, no aż tyle to zazwyczaj nie trwało. Dobra, więc lecimy tutaj. Komputer, jak widać, jest skasowany trip jeden, więc tripu dwa nie ruszam, żeby później zobaczyć, jaka będzie, jaka będzie wartość trzech prób. Prędkość ustawiamy sobie na sto dwadzieścia, czyli licznikowe sto dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. No i połowa testu przy prędkości sto dwadzieścia zrobiona, dystans pięćdziesiąt dwa kilometry, zużycie paliwa w jedną stronę dziewięć cztery, tutaj jedziemy delikatnie z wiatrem, dziewięć pięć nawet się teraz zmieniło, więc dosyć wysokie, więc w drugą stronę na pewno będzie powyżej dziesięciu. Tak jak w tym samochodzie standardem, taki teraz jest to, że przestały działać czujniki ciśnienia pali-, ciśnienia w oponach. Ten, ta, ten symbol tutaj uszkodzonej opony to jest taki standard w Jetourze. Zobaczcie, przejechane sto cztery kilometry, tutaj ten wynik na górze i zużycie paliwa dziesięć i osiem dziesiątych litra przy prędkości sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Tu powinno być spokojnie poniżej dziewięciu, to, to jakby to było dziewięć, to ten samochód nadal uważałbym za paliwożerny, a ten ma dziesięć i osiem i te wyniki są wiarygodne. No i jak widać, ruszamy ponownie. Trip skasowany, to znaczy sam się skasował. I ruszamy teraz na trasę Na drodze krajowej i do pokonania około sto kilometrów. Fatalne jest moim zdaniem to, co widać tu. Zobaczcie. Tu jest ponad pół zbiornika, no niech będzie nawet pół zbiornika paliwa. Pół zbiornika paliwa wyjechane po przejechaniu dwustu dwudziestu kilometrów, czyli tak naprawdę na no, niedużej odległości, co oznacza, że ten samochód ma zasięg około czterysta kilometrów w takiej jeździe na drogach szybkiego ruchu, co jest dosyć małą wartością. No i to też potwierdza to zużycie paliwa, no bo zbiornik paliwa ma pojemność pięćdziesiąt siedem litrów, więc te czterysta kilometrów, no to widać, że to jest grubo powyżej dyszki. Zdecydowałem się na przejazd drogą krajową numer pięćdziesiąt na północ od Mińska Mazowieckiego, gdzie mieszkam, w kierunku Łochowa i Ostrowi Mazowieckiej. Tam spokojnie powinniśmy pokonać dystans pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę i pięćdziesiąt kilometrów w drugą. Mówię spokojnie, ponieważ jest to droga taka naprawdę spokojna, gdzie można zachować wysoką płynność ruchu, bez żadnych komplikacji, typu jakieś korki, jakieś zatory, jakieś ograniczenia budowy i tak dalej. No i też z tego powodu wybrałem tą drogę, ponieważ na dokładnie tej samej trasie testowałem samochód, który można by było porównać z Jetourem Dashingiem, czyli Skodę Karoq z silnikiem dwulitrowym T S I cztery na cztery, sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. Są to samochody moim zdaniem porównywalne nie tylko dlatego, że oba są crossoverami podobnej wielkości, ale również dlatego, że mają podobnie mocny silnik. Chociaż Skoda oczywiście kosztuje dużo więcej, bo ponad sto sześćdziesiąt tysięcy złotych w tej oczywiście najdroższej specyfikacji Sportline, ale tylko w tej specyfikacji jest dostępny ten napęd. No ale też otrzymujemy napęd na cztery koła, tak, czyli jakby no coś za coś. Różnica to nieco ponad trzydzieści tysięcy złotych, no ale tu wiadomo, płaci się za Skodę, za markę, a tutaj płaci się mniej za chiński samochód. Jako że na tej samej trasie sprawdzałem spalanie tej Skody, to będzie można to porównać właśnie z Jetourem, czyli tak naprawdę będzie można porównać, jak wygląda zużycie paliwa motoryzacji europejskiej, nowoczesnej, z silnikami rzeczywiście dostosowanymi do naszych współczesnych norm emisyjnych, ale też i moim zdaniem takich wymagań klienckich, właśnie z, z taką chińską motoryzacją, która wchodzi z buta, rozwala wszystko ceną, ale nie każdy ma świadomość, że za tą ceną stoją właśnie takie chociażby, powiedzmy, niedomagania, jak właśnie wysokie zużycie paliwa. No i co my tu mamy? Przejechane pięćdziesiąt kilometrów, średnia prędkość siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, czyli taka dosyć dobra. I średnie zużycie paliwa z tego dystansu osiem litrów na sto kilometrów.
Myślałem, że nie zejdę poniżej dziewięciu, <laughs> ale później ten komputer troszeczkę doszedł do ładu, no i zeszło aż do ośmiu. To jest oczywiście słaby wynik, ale no już taki, powiedzmy, <laughs> dający jakieś nadzieję na to, że ten samochód czasami potrafi spalić trochę mniej. Zawróciłem, wracam już i zobaczymy te kolejne pięćdziesiąt kilometrów, aczkolwiek tutaj już raczej nie powinno być dużego wpływu, czy to wiatru, czy, czy oporu terenu, ponieważ przy tych prędkościach i przy, takim je-, przy takiej jeździe mieszanej, trochę przez miejscowości, trochę pomiędzy miejscowościami, no to takie rzeczy już nie są aż tak ważne. No i dobrze, jesteśmy po stu kilometrach przejechanych drogami krajowymi, średnia prędkość siedemdziesiąt sześć i zużycie paliwa siedem i dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów. To, co mi się nie podoba w tym wyniku i w sumie to w, chyba we wszystkich tych wynikach, to to, że średnia, zauważcie, że średnia prędkość z trzech różnych prób przy stu czterdziestu, stu dwudziestu i na krajówce jest dokładnie taka sama jak średnia prędkość na krajówce. Dokładnie takie samo jest też zużycie paliwa na krajówce, jak i na tych trzech różnych odcinkach. Więc pytanie brzmi, i ja nie znam na nie odpowiedzi, niestety do, dopiero teraz to odkryłem, ale pytanie brzmi, który komputer, czy Trip jeden, czy Trip dwa bardziej przekłamuje? Czy przypadkiem Trip dwa to nie jest po prostu ostatnie sto kilometrów, bo wszystko na to właśnie wskazuje, że to jest wynik z ostatnich stu kilometrów, ponieważ jak widzicie na górze macie dokładnie takie same wyniki. No ale dobrze, załóżmy, że ten komputer Trip jeden pokazuje rzeczywistość, a Trip dwa po prostu daje nam wynik z ostatnich stu kilometrów. A zatem przeanalizujmy jeszcze krótko te wyniki. siedem i dziewięć dziesiątych litra na drodze krajowej. Porównajmy to ze Skodą Karoq, którą testowałem dokładnie w taki sam sposób. Przypominam, Skoda Karoq dwa zero T S I, sto dziewięćdziesiąt koni, automat i napęd na cztery koła. siedem dziewięć na krajówce, sześć i pół Skoda Karoq na tej samej krajówce, na, na tym samym odcinku. Jeśli chodzi o prędkość przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę, to mamy wynik dziesięć i osiem dziesiątych litra Jetoura i siedem i sześć dziesiątych litra na sto kilometrów Skody Karoq. To jest różnica trzy i dwie dziesiąte litra. W przypadku krajówki to jest, y, różnica jeden i cztery dziesiąte litra. No i autostrada, czyli koszmar Jetoura Dashinga i, i jego właściciela. czternaście litrów na sto kilometrów, gigantyczny wynik. I, e, Skoda Karoq dwa zero T S I dziewięć i pół litra na sto kilometrów, co daje nam średnią na poziomie cztery i pół litra na sto kilometrów.
Jak weźmiemy sobie średnią z tych trzech wyników, to mamy trzy litry na sto kilometrów różnicy. To znaczy średnio w takich warunkach Skoda Karoq spali trzy litry benzyny na sto kilometrów mniej niż Jetour Dashing jeden sześć Turbo z silnikiem o bardzo podobnej mocy i prawdopodobnie też bardzo podobnych osiągach, ale z napędem tylko na przednią oś. Co to oznacza w praktyce? No w praktyce to oznacza, że na każde sto kilometrów, jeśli weźmiemy pod uwagę ceny benzyny na poziomie sześciu złotych, no teraz powiedzmy benzyna jest trochę tańsza, ale, no ale później będzie latem znów trochę droższa, więc przyjmijmy te sześć złotych. No i tam zaokrąglimy, to jest osiemnaście złotych na sto kilometrów różnicy. osiemnaście złotych na sto kilometrów, co oznacza, że na tysiąc kilometrów to jest sto osiemdziesiąt złotych, a na dziesięć tysięcy to jest tysiąc osiemset złotych. Czyli jeżdżąc rocznie około dziesięć tysięcy kilometrów, zaoszczędzimy, kupując Skodę, tysiąc osiemset złotych. Jeśli liczymy dokładnie w ten sposób, to po stu tysiącach kilometra, stu tysiącach kilometrów przebiegu Skoda spali nam benzyny mniej o osiemnaście tysięcy złotych. Różnica w cenie pomiędzy Skodą Karoq dwa zero T S I sto dziewięćdziesiąt koni według cennika dwa tysiące dwudziestego piątego i Jetoura Dashinga również według tego cennika dwa tysiące dwudziestego piątego to jest trzydzieści tam, dokładnie to trzydzieści pięć tysięcy złotych, ale przyjmijmy, przyjmijmy, że w salonie Skody dostaniemy powiedzmy, e, zniżkę jakieś, nie wiem, może, no niech będzie, niech, niech będzie, że Skoda będzie kosztowała sto sześćdziesiąt, a Jetour Dashing sto trzydzieści, to jest trzydzieści tysięcy złotych różnicy. Żeby więc zwrócił nam się zakup tej Skody Karoq, oczywiście na samym paliwie, no to trzeba by było trochę więcej pojeździć, bo tu mamy osiemnaście tysięcy na sto tysięcy kilometrów, więc te powiedzmy dwieście tysięcy kilometrów, wtedy nam zwróci się nawet te trzydzieści sześć tysięcy, bo no powiedzmy sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu tysięcy kilometrów trzeba by było przejeździć tą Skodą Karoq. Oczywiście większość ludzi nie jeździ aż tak długo nowym samochodem, więc nawet przy tak wysokim zużyciu paliwa i licząc oczywiście tylko w ten prosty sposób, wychodzi nam to, że ten Jetour Dashing, pomimo że naprawdę bardzo dużo pali, to i tak gdzieś tam na koniec dnia będzie się nam opłacał, bo i tak go sprzedamy, powiedzmy, jak nam się skończy gwarancja, nie wiem, to sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i nie chcemy, żeby nam się skończyła gwarancja, jeszcze chcemy go sprzedać, żeby był troszkę na, na gwarancji, więc sprzedamy go trochę wcześniej i ogólnie ta różnica w cenie nam się gdzieś tam skompensuje, ale tu mówimy o samym paliwie. Natomiast jaka będzie wartość Skody, a jaka będzie wartość tego Jetoura? No oczywiście Znaczy oczywiście to może nie, ale no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jednak ten Jetour straci znacznie więcej na wartości niż taka Skoda Karoq, więc na koniec dnia ten zakup nam się nie do końca oczywiście opłaci. To nie jest oczywiście materiał o tym, czy warto kupić Jetoura Dashinga, a nie Skodę Karoq dwa zero T S I sto dziewięćdziesiąt koni cztery na cztery, bo uważam, że po prostu Skoda Karoq jest lepszym samochodem, ma napęd na cztery koła, już samo to, dwa, że ma lepiej pracującą skrzynię biegów i idę o zakład, ale no, mogę go przegrać, ale idę o zakład, że jego sto dziewięćdziesiąt koni daje lepsze osiągi niż, no, mówię o Karoqu, daje lepsze osiągi niż sto dziewięćdziesiąt siedem Jetoura. No ale znacie mniej więcej odpowiedź na pytanie, jak bardzo opłacają się Chińczyki, które dużo palą. Na pewno Jetour Dashing jest jednym z tych, które dużo palą. I ogólnie uważam, że chińskie samochody dużo palą. Nie spotkałem się do tej pory z autem, które by mnie zachwyciło zużyciem paliwa. M G H S Hybrid Plus też sporo dosyć palił, jak na hybrydę o tej mocy. Myślę, że Toyota miałaby lepsze wyniki, aczkolwiek M G H S em, nieźle sobie radzi, na przykład w warunkach takiej je-, jazdy mieszanej, gdzieś tam jazdy miejskie to jest nawet pięć i pół do sześciu litrów na sto kilometrów. Um, Omoda dziewiątka całkiem mało pali, ale pod warunkiem, że trzeba naprawdę umiejętnie korzystać z tego napędu hybrydowego, no i oczywiście rzadko korzystać z tych <laughs> pięciuset koni mechanicznych. Eee, No i to tyle, jeśli chodzi o, o ten test. Znacie wyniki e, zużycia paliwa tego samochodu. Dajcie znać, czy kupilibyście takie auto przy tak wysokim zużyciu paliwa. Oczywiście zakładając, że nie założycie instalacji gazowej. E, jak widzicie porównanie właśnie z europejską motoryzacją i czy w ogóle Wam się podoba taki materiał szerszy, bardziej pogłębiony odnośnie zużycia paliwa jednego samochodu.